A więc witam Was na kanale Parodia Sukcesu. Dzisiaj widzicie mnie w takiej oto śmiesznej headband, yy, ale to jest jedyny świąteczny akcent, który u mnie zobaczycie, ponieważ nienawidzę świąt. No i jakby tak, płyną we mnie, wpłynie we mnie czysta krew Grincha, ale nienawidzę świąt i mam ją na sobie tylko dlatego, że inne są w praniu, a ja dostałam ją od kogoś za darmo, więc to jest uczciwa cena. A dzisiaj, moi mili, moi drodzy, rozpakujemy sobie oto tą babsztylicę. Tak jakby... Hmm, po tym, co ostatnio działo się z Draculaurą, naprawdę ja wewnętrznie przeżywam, nie wiem, co ja przeżywam, tak jakby nie wiem, na co się nastawiać, prawdopodobnie na, nie nastawiam się na nic, żeby sobie nie zrobić krzywdy, bo później znowu um, będę chciała coś fajnego, a się okaże, że będzie miała przebite czoło tym razem, więc mm, dzisiaj jestem sama, jestem też chora, więc jeżeli mój głos byłby dziwny, ewentualnie bym flikała, przepraszam. Ale no mam coś dobrze, dobre przeczucia co do tej kobietki, bo ona mi się bardzo podobała z projektów yy, właśnie najbardziej, zaraz po niej jest Cleo, więc zobaczymy. Więc tak prezentuje się pudełko, nadal mamy typową szafeczkową szatę graficzną. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób. Tutaj mamy inne lalki, które możemy sobie kupić. Najbardziej podoba mi się właśnie Cleo i Laguna nawet nie jest zła. Tak jak zawsze hejtuję Lagunę z G trzy, przez to, że jest różowa i w ogóle taka jakaś niewymiarowa, to ta jest naprawdę taka jest. Ta piosenka tak mi siedzi w głowie, nie mogę się od niej uwolnić po prostu. Nie przedłużając. Let's go! Nie, ale wiecie co, ja w ogóle nawet nie wiem, czy się bawić z tymi kluczami, czy je sama mam obciumkać, bo naprawdę nie chce mi się przynosić tutaj miski z wodą i zakładać rękawiczek i w ogóle, więc... Aaa, ale no dobra, zobaczymy zaraz. Na początku zacznijmy od samej lalki i zobaczmy, czy jej twarz jest na właściwym miejscu. O, to zróbmy w pierwszej kolejności. Mamy ją. To do wyrzucenia. Dobra, a więc tak, nasza szafeczka prezentuje się w ten sposób. Designy podobają mi się o wiele bardziej niż w tamtej pierwszej szafeczce. Szczególnie, że mamy tutaj to śmieszne, że to jest niby takie lodowe i iridescence. Mamy tutaj brokat, a ja uwielbiam brokat. I brokat mnie zawsze kupuje. Z tyłu oczywiście, tak jakby jeżeli chcecie je przymocować do ściany, są tutaj dwa takie bolce i musicie mieć swoje wkręty. Stresuję się, stresuję się, co tu w środku spotkamy. A! Clawdeen, błagam cię. Clawdeen, błagam cię. A mi się ręka trzęsie, o Boże. Co oni ci zrobili? O Jezusie. Ale uszy ma całe, ale uszy ma całe. Wiecie co? Strasznie ucieka jej mordka, znaczy oczy jej uciekają na prawo. Bardzo jej uciekają oczy na prawo. Już wam ją pokazuję z bliska. A więc rzućcie sobie uwagę na twarz. W ogólnym rozrachunku bym powiedziała, że lalka sama w sobie z projektu podoba mi się bardzo. Gdyby nie to, że uciekają jej oczy i to właśnie znacząco ucieka jej to prawe oko. Ale tak to nie jest chyba źle. Te usta są mega słodkie, bardzo mi się podobają. No i co teraz? No i co teraz, no? No i co? I kolejna lalka nie zostanie u mnie? No i, i, i jak, jak ja mam się polubić z G trzy? Jak ja mam się polubić z G trzy?
Wiecie, co jest jeszcze najgorsze? Że tam leży jeszcze Toralei z tej serii. Tam leży jeszcze Toralei z tej serii. Nie, jeżeli ta trzecia lalka będzie, będzie krzywa, ja nie wiem, co ja zrobię. No nie wiem, co ja zrobię po prostu. Ja się chyba załamię, popłaczę, po prostu nie wiem. To chyba będzie znak od niebios, żebym ja nie dotykała G trzy. Alleluja po prostu. Dobra, otwórzmy ją. Mm, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. O, zaskoczenie, bo Draculaura bardzo intensywnie śmierdziała, a ona jest taka prawie bezzapachowa. To jest na plus, to jest naprawdę wielki plus. Co ci się stało w nogę? O Boże, o Boże. Dobra, sieć! Klucz, instruction. Instrukcja jest standardowa i tutaj chciałam zwrócić uwagę, czy będzie znowu mordka Draculaury na instrukcji, tak jak zawsze to robili. A nie, tu jest Clawdeen. Tak jakby, zobaczcie, tak prezentuje się nasza Clawdeen z instrukcji. Jest specyficzna, bym powiedziała. Mamy szafkę i już wam pokazuję wnętrze. Jeżeli chodzi o wnętrze, bardzo mi się podoba. Tak jakby ten print z księżycami, serduszkami i tak dalej jest przesłodki. Wygląda trochę jak donaty, <laughs> ale jest słodki fest. Szafeczka. O mój Boże, tak jakby bardzo mi się podoba, że każda z nich ma jakiś taki napis typu stay positive albo tam slay, chyba Draculaura miała z tej serii. To też są super detale i są właśnie takie typowo młodzieżowe, fajnie skierowane do dzieciaków, no i też nastolatków. No i tutaj też te detale, mega cute. Pokażę wam też na szybko lalkę, zobaczymy ją sobie razem. Jeszcze coś na nodze ma uszkodzonego, Boże! A więc tak prezentuje się nasza Dziunia. Powiem tak, gdyby nie to, że to oko jej bardzo ucieka, to byłaby naprawdę mega słodka. No, bardzo mi się podoba cały taki jakby design tej twarzy. Włosy, powiem wam, że nie są takie tłuste, jak przypuszczałam. Ten błąd y, naprawili, bo w Draculorze te włosy były zlepione w jeden wielki taką, taką klumpę, a tutaj są dość sypkie. Są dość sztywne, ale to nie jest sztywność włosów Abby z G trzy, więc nie jest najgorzej, chociaż końcówki są trochę takie sianowate. Pomalowanie, te baby hair detale, nie ma problemu, ja nadal te płetwy tak mnie denerwują, ja wiem, że to są włosy, ale denerwują mnie. Uszka są spoko. Jadąc dalej, top mi się bardzo podoba, tutaj jest dość przyjemny taki plasticzkowaty materiał. Tutaj jest dość sztywna siateczka, ale nie jest nieprzyjemna. Spodnie, hmm, jeżeli widziałabym je w innym outficie, to mniej by mi się podobały. Ale tutaj nie są na tyle złe, więc na razie nie czepiajmy się ich. To jest taki holograficzny, sztywny materiał i buciki. Buciki są akurat mega spoko. Bardziej zbliżone są vibe'em do G jeden niż G trzy bym powiedziała, co też jest mega na plus. I mamy taki gradient z jasnego do ciemnego fioletu. Omówmy sobie artykulację. Głowa, ręce, łokcie, tylko trzeba je zgiąć delikatnie, pamiętajcie o tym, żeby je rozpracować. Dłonie, przegub, udo, Kolana, no i one chyba nie mają, tak, nie mają w kostkach. I teraz tak, naprawili ten problem, że w pewnym momencie w łydce albo w udzie był plastikowy, takie dosłownie odcięcie plastiku, że z odlewami coś było nie tak. Więc to jest super, że to naprawili, ale zobaczcie, tutaj mamy piękną nóżkę, jest wszystko ładnie zrobione. Oczywiście to mi się bardzo nie podoba, ale to już jest chyba tak jakby rodzaj tego, jak oni to robią fabrycznie, więc na to nie ma opcji wpływu. Ale tutaj możecie zobaczyć pod światło, że tutaj prawdopodobnie coś się stało, ktoś dotknął e, palcami niewyschnięty lakier i to już się wtopiło w tą lalkę i to jest dosłownie brud do niej na stałe przysiągnięty i musiałam się naprawdę mocno postarać, żeby to zdjąć. Jednocześnie próbując zdjąć to acetonem, zniszczyłabym lakier, który jest już na lalce, więc to też tak, mm, no słabo bym powiedziała, słabo. No nie jest jeszcze tak okropnie jak z Draculorą, ale nie jest na razie źle. Zobaczymy jeszcze, jak akcesoria ją poratują. Nie no, ale mordkę ma słodką, bardzo mi się podoba ten brokat, jest mega słodki. I tak jakby Klaudia, naczelny niszczyciel zabawy. O, to już jest nawet otwarte, fajnie. O, jak wtedy naprawdę byłam, yy, może ja nie mam teraz scen, może nie mam teraz węchu, ej, może ja mam covida. Nie no, przecież Clawdeen czuje. Tak jakby teraz farba do kluczy jest bezzapachowa, a to też jest spoko. Ogólnie powiem tak, nie wiem, iść to umyć, nie iść tego umyć, dobra, pierwszy klucz pójdę umyć, żeby już nie było, że jak to wygląda spod bieżącej wody, bo wtedy myliśmy w misce. Okej, zaraz wracam. Dobra, wróciłam i on też podczas mycia zrobił się taki slimy, taki uh, okropność. Mam zabarwione ręce? Nie mam. Ogólnie poszło lepiej niż mycie w misce. <laughs> Da. Trzeba będzie na przykład się z patyczkami pobawić, żeby to domyć w kątach. Tak prezentuje się kluczyk już umyty. Jak widzicie, tak jakby jest wzorowane, że był taki właśnie kryształowy. Bardzo fajnie. Tył prezentuje się w ten sposób i tak jak mówię, dla tych, którzy chcą mieć to czyste na tip-top, prawdopodobnie będziecie musieli tutaj patyczkiem do uszu dojechać i to wyczyścić, ale schodzi bez problemu, więc jest git. Jak mnie wzrok nie myli, to to będzie to. Okej, otwieramy pierwszą. Ja nadal uważam, że te szafeczki są w ogóle mega świetne i ja bym je sobie zostawiła. Mi się strasznie podobają jako dodatek do lalki. Okej. O, o, jakie słodkie! Dobra, ten print mi się bardziej podoba. Cute! Tak prezentuje się print u Clawdeen. Jest mega tęczowo-kolorowy, z serduszkami, z takimi zadrapaniami i znakami zapytania. Akurat to bardzo mi się podoba. Co tutaj mamy? Okej, to jest chyba biżuteria i klucz. Na pewno wszystko? Wszystko. Dobra, a więc tak, dostajemy opaskę i ja Wam powiem, że to mi się kojarzy z takimi wędrownymi wróżbitkami, więc to mi się mega podoba, jest przesłodka i przepiękna. Plastik jest dość twardy, więc nie trzeba się bać, że się szybko zepsuje. Mamy do niej choker a la naszyjnik z napisem Howl, więc to też jest mega w jej stylu, to mi się bardzo podoba. Tego nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że z tym futrzanym kocykiem, który u niej mamy, będzie wyglądać dość śmiesznie, ponieważ to są futrzaste kolczyki. <laughs> Słodkie. No i oczywiście kolejny klucz. Który to jest klucz? A, do tego ciemniejszego pewnie, albo nie. O, o, o! Zaraz zobaczymy. A to nie jest tak, że tymi wszystkimi kluczami możesz otworzyć cokolwiek? Jak myślicie, to jest nielegalne? A ty bym tym zwykłym kluczem otworzyła nagle to.
Nie wiem, dlaczego jestem zdziwiona, że to się otworzyło, ale... <laughs> Tylko dobra, to jest ten ciemniejszy, więc powinniśmy teraz otworzyć tą. O, już myślałam, że się nie otworzy, nie? Chodź, let's go. Mamy następną. I to jest dokładnie ten sam print. Okej, dodatkowe ciuszki, fajnie. Ej, to jest na sto procent koszulka od I Love Fashion. Tak jakby I Love Fashion Clawdeen z pierwszej generacji ma dokładnie ten sam print. Zaraz wam tutaj pokażę. Akurat to mnie zawsze śmieszyło, bo ta bluzka wygląda, jak jedziesz na Krupówki do Zakopanego i tam ludzie sprzedają te tego typu koszulki jakieś z końmi, wilkami, lwami, tygrysami w kosmosie czy coś. One są takie... <laughs> I twoja mama mówi, nie, nie kupuj tego głupo- tej głupoty. A ty potem idziesz sam, kupujesz tą koszulkę za trzydzieści złotych i pychasz ją, żeby nie widziała, później chodzisz w tym do szkoły. Ja wiem, wy też tak mieliście? <laughs> Czy tylko ja mam, prawda? This is a canon event, this is a canon event. Dobra, okej, a więc z ubranek dostajemy taką oto kiecę. Cóż, jest dość specyficzna. Nie podoba mi się to, z jakiego materiału jest wykonana, ponieważ możecie usłyszeć, jest bardzo sztywny i nieprzyjemny. Tutaj jest poszarpana i wydaje mi się, że te nitki będą z niej lecieć. Na razie nie lecą, więc jest git, ale mi się nie podoba. Koszulka jest z typowego poliestru, ale bardzo podoba mi się sam print, więc na koszulkę nie będę narzekać, jest słodka. I coś, na co szczerze powiem, że bardzo czekałam. To jest takie poncho, kocyczek, coś takiego. Print mamy taki jakby wzorowany na oryginalnym G jeden, więc też bardzo fajny taki jakby easter egg. Tak prezentuje się to z przodu. Jakby ten print jest trochę taki płowy, bym powiedziała. Taki jakby, no ja wiem, że tu są księżyce, ale jakby ktoś nie wiedział, że to są księżyce, to by poznał, że to są księżyce. Nie wiem, czy to kamera widzi, ale z tego się bardzo dużo wszystkiego sypie. Mhm, okej. Znaczy powiem tak, jest przyjemny w dotyku, przyjemny, ale nie powiedziałam, że to jest na przykład polarek mm, jakości M G A, ponieważ to jest taki, no, plasticzek, no, nieprzyjemny sweter od babci, coś takiego, a szkoda, bo wyglądowo jest naprawdę świetny. Kolejny kluczyk i to będzie to. Pyk. Ej, ale buciki to są sztos. Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Rozwiązała się zagadka, bo wtedy się śmialiśmy, że ostatni klucz był obciumkany przez kogoś. Nie, okazuje się, że te ostatnie klucze powinny być bez tak jakby pokrycia, więc Marysia, miałaś rację. Dostajemy też kółko na klucze, tak się prezentuje. I dostajemy buciki. Akurat buty są mega fajne, strasznie mi się podobają. Podoba mi się to, że są półprzeźroczyste i mają dużo brokatu w sobie. Poza tym, jak się przyjrzycie, one mają normalnie... Ta, one mają normalnie panterkę, tak jakby na koturnie. Mega cute. Okej, ale akurat buciksy są super. I została nam ostatnia <laughs> szkatułka. No na razie mam bardzo mieszane uczucia i nad oceną będę musiała się zastanowić. Na pewno ją przebiorę, żeby coś sprawdzić. I tu, jeśli dobrze pamiętam, są dodatki. Pamiętam, że one nie były jakieś najgorsze do niej.
Okej, slay! Nie mam pojęcia, co tu jest narysowane. Będziecie musieli mi oświecić w komentarzach, bo nie mam pojęcia. To wygląda jak trzy oki szczur. Największą zagadką dla mnie to jest to, co tutaj jest narysowane, bo to wygląda jak taki mały szczur przez jakąś falę wchodzący i te trzy ten to są jego trzy oczy. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale to chyba są fazy księżyca, ale jak to zrobimy tak, to też wygląda dziwnie. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale czy to jest jakaś portmonetka? Czy to jest jakieś ciastko? Nie mam pojęcia, ale wygląda cool. Dalej, coś, co mi się podoba niesamowicie i sama bym to nosiła, to jest torebka z kastetem zamiast tak jakby tego trzymadła. Jest super zrobiona i tutaj mamy konstelację. Mega cute. I co lepsze, możemy ją otworzyć, żeby przechowywać swoje pierdoły. To jest mini szczoteczka do zębów. Mini szczoteczka do zębów. Tak jakby... Czy może być jeszcze bardziej słodko? Ja uwielbiam miniatury. Piękne. Co jeszcze mi się bardzo podoba, to są małe lody w rożku i te lody wyglądają jak kotek. No są przesłodkie, po prostu kocham. Akurat dodatki podobają mi się bardzo, o wiele bardziej niż w, u Draculaury. Chociaż to... Chociaż nie wiem, czy to ma tyle sensu, czy nie ma tyle sensu, a może ma. Tak jakby, bo z jednej strony to są dodatki, które powinny mieć niby w swojej szafce, bo to jest jej szafa w domu, a nie w szkole, więc szczoteczka do zębów, ale z drugiej strony po co jej lody, ale w sumie jemy lody w domu. Dobra, nieważne, nieważne, ale dodatki mi się bardzo podobają. Nie no, to jest szczur, ja nadal nie wiem, co to jest. Dobra, ja w tym momencie chciałam chwytać stojak. Ja w tym momencie chciałam chwytać stojak, tak jakby już stare nawyki. Nie, ale nadal ubolewam, że nie ma stojaków i to będę w każdym odcinku powtarzać. O, no chodź babolino. Dobra, przebieramy cię. Co by ci tutaj przebrać? No, zmienimy ci buty. Oho. O, okej, tak prezentują się nóżki. Ona w ogóle jest tutaj zarysowana, nie wiem, o co chodzi. A to już też fabrycznie ktoś ją tam zaharatał. Masakra. I tak, chyba nie chcę jej zdejmować tych spodni kolorowych, więc spodnie zostawiam, zmienię jej koszulkę. Teraz się zorientowałam, że one nie mają szczotek. Okej, aż dziwnie się poczułam. Fashion from Russian. Bardzo mi się podoba. Niech tak to zostanie. Dobra, z braku laku uczeszę ją moją szczotką. Zobaczymy, jak z ilością wypadających włosów, bo u Draki była tragiczna. No, nie jest dobrze, ale nie jest źle. O, już teraz przestały wypadać, więc jest trochę lepiej. Jakby... Jestem cała w jej włosach. O, ona słodko wygląda w tej opasce, mega mi się podoba. A więc tak prezentuje się nasza żaba w nowym outficie. Jakby, nie no, śmieszne są te kolczyki, dobra. Bardzo mi się podoba, jak to wszystko gra. Bardzo, o, ucieka. Ale nie, naprawdę, ja akurat jestem zachwycona, jeżeli o to chodzi. Gdyby nie to, że ma krzywe oczka, na pewno by u mnie została. Znaczy, powiem wam tak, lalka mi się na razie na tyle podoba, że prawdopodobnie spróbuję kupić sobie drugą, żeby mieć prosty ryj. To jest w planach, więc nie jest tak źle. Na pewno jej ocena podskoczy diametralnie z tego, co się działo z Draką.
Dobra, ogólnie po chwili namysłu i takiego przemyślenia, wydaje mi się, że gdybym miała już ją ocenić, hmm, naprawili trochę błędów, ale nadal kilka błędów się ostało. Ale tak jakby makijaż, sam jej projekt jest według mnie tak, że pierwsza generacjowo Clawdeen sama by niektóre z tych rzeczy założyła. Więc jest naprawdę vibe, że to moje dzieciństwo gdzieś mi tam tak, tak z tyłu głowy gdzieś tam, to, wiecie, ten spark tam gdzieś jest. Więc tak jak Drakę oceniłam na takie cztery, na takie cztery, pięć, nie pamiętam już konkretnie, to ją oceniam na takie mocne siedem. Wydaje mi się, że mocne siedem, szczególnie, że szafeczka mi się bardzo podoba. Tak jakby nadal nie zmieniłam zdania co do szafeczek. Podobają mi się strasznie jako dodatki e, i na pewno jak kupię ją sobie ponownie, to ona gdzieś tam u mnie zagości. Więc nie jest źle. Więc takie siódemeczka ode mnie. Dajcie znać proszę w komentarzach, co wy o nich sądzicie, czy macie już może tą serię, bo wiem, że jest to trochę spóźniona. Ale no co, lowki, kiski, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!